Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Tak święty Jan zaczyna swoją Ewangelię. Jezus jest Słowem Boga, Słowem, które stwarza, Słowem, które podtrzymuje w istnieniu świat, Słowem, które wyraża całą miłość, jaką Bóg ma do człowieka, do mnie, do Ciebie. Święty Jan własnymi oczyma widział Jezusa za życia i po zmartwychwstaniu. My dziś świętujemy uroczystość najświętszego ciała i krwi Chrystusa, wpatrujemy się w Niego w Eucharystii i dziękujemy, że Bóg zechciał być tak blisko nas. miłości w Yeah. Mm -hmm. i cichy i pokornego serca. Uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Amen.